Ukrywasz to w sobie. Latami, zaciśnięte usta, plecy proste, jakbyś mógł udźwignąć wszystko, ale nie możesz, bo to, co trzymasz w środku, wypala cię od środka jak żar. Milczysz, żeby nie zranić. Milczysz, żeby nie rozbić kruchego świata, który zbudowałeś wokół siebie. Ale to milczenie staje się więzieniem, klatką z prętów niewypowiedzianych słów. I czujesz, jak powoli zaczynasz tracić tlen. Nie jest to odwaga, nie jest to siła, to jest ból. Zakuty w ciszę, zakuty w pozory, zakuty w nadzieję, że kiedyś ktoś sam się domyśli. Ale nikt się nie domyśla, bo nikt nie patrzy tak głęboko, jak ty patrzysz w siebie. Serce bije jak młot, myśli krążą w nocy, dłonie zimne, a ty wciąż próbujesz grać rolę człowieka spokojnego. Jeśli to cię teraz poruszyło, zostaw lajka i napisz swoją miasto. Chcę wiedzieć, dokąd docierają nasze wiadomości. Kontynuujmy. Powiedz mi, jak długo jeszcze będziesz udawać, że nic się nie dzieje? Jak długo będziesz przełykać słowa, które chcą rozerwać ci gardło? Pamiętasz ten moment, gdy ktoś zapytał, czy wszystko w porządku i odpowiedziałeś, że tak, a w środku krzyczałeś, ale dźwięku nie było. Noszenie w sobie tajemnicy jest jak noszenie rozżarzonego kamienia w dłoni. Myślisz, że wytrzymasz. Myślisz, że zdołasz się przyzwyczaić. Ale to cię pali. Zostawia ślady, których inni nie widzą. Czas płynie, godziny zamieniają się w lata, a ty wciąż nie mówisz. Wciąż nie pozwalasz, by prawda przebiła skorupę. I nagle przychodzi moment. Nieplanowany, nieoczekiwany. Moment, który zmienia wszystko. Ale zanim to nadejdzie, zanim fala przerwie tamę, muszę cię zapytać. Gdyby ta decyzja musiała zapaść teraz, jaka byłaby twoja? Powiedzieć od razu, czy poczekać na potwierdzenie? Odpowiedz: mówię albo czekaję. Kontynuujemy. Wyobraź sobie, że nie ma już czasu. Że drzwi zamykają się szybciej, niż zdążyłbyś wyciągnąć rękę. Wyobraź sobie, że osoba, do której chciałeś mówić, nagle znika. I zostajesz tylko ty. Ty i niewypowiedziane słowa, które już nigdy nie znajdą adresata. To nie jest ostrzeżenie, to jest rzeczywistość wielu. Ludzi, którzy odkładają na jutro. Ludzi, którzy wierzą, że zawsze jeszcze będzie okazja, a potem stoją nad grobem i czują, że część ich serca została pogrzebana razem z kimś, kogo kochali. Ukrywanie uczuć jest formą powolnej autodestrukcji. Nie krwi, nie ran widocznych, ale ran, które gniją w środku, które zatruwają każdą myśl, każde spojrzenie, każdą noc. Bezsenność, która nie mija, guz w gardle podczas spotkań, unikanie kontaktu wzrokowego, gdy temat dotyka zbyt mocno. Cisza staje się ciężarem większym niż prawda. Prawda boli tylko raz. Cisza boli codziennie. I wiesz, że to prawda. Czujesz to, czytając te słowa. Twoje ciało reaguje szybciej niż rozum. Zaciśnięty żołądek, szybszy oddech, ten znajomy ból w mostku. Dlaczego tak bardzo boisz się mówić? Bo boisz się odrzucenia.
Bo boisz się, że jeśli odsłonisz serce, ktoś nim wzgardzi. Ale czy naprawdę wolisz do końca życia karmić się iluzją bezpieczeństwa, niż poczuć ryzyko prawdziwego spotkania? Oddychaj. Nie musisz odpowiadać teraz, po prostu to uznaj. Twoje milczenie stało się twoim łańcuchem, a ty sam jesteś swoim strażnikiem. Kiedy ostatni raz spojrzałeś komuś w oczy i poczułeś, że chcesz powiedzieć całą prawdę, i w ostatniej sekundzie cofnąłeś się. Pomyślałeś nie teraz, jeszcze nie teraz, ale to nie teraz powtarza się bez końca. Cisza żywi się twoim strachem. Każdego dnia rośnie. Każdej nocy zagarnia więcej przestrzeni w twoim sercu. A ty myślisz, że masz nad nią kontrolę. Nie masz. To ona kontroluje ciebie. Prawda czeka, jak głaz na szczycie wzgórza. Czeka, aż grawitacja będzie silniejsza od twojej siły wstrzymywania. I kiedy runie, nie będziesz mógł jej zatrzymać. To będzie moment, który zmieni wszystko. Ale pytanie brzmi, czy będziesz gotów? Czy twoje serce wytrzyma ten cios? Czy twoje życie udźwignie konsekwencje milczenia? Ukrywane uczucia nie znikają. One mutują. Przeradzają się w gniew, w frustrację, w chłód, w ironię, w dystans. Z czasem nie wiesz już, co naprawdę czujesz, bo tak długo dusiłeś prawdę, że twoje serce przestało ją rozpoznawać, a jednak wciąż jest iskra. Wciąż jest ten moment, gdy myśl, powiedz to, przebija się przez mur. Nie możesz tego zignorować, to jest twoja jedyna szansa. Oddychaj, nie musisz teraz odpowiadać, po prostu to uznaj, bo jeśli dalej będziesz czekał, jeśli dalej będziesz odkładał, tamten moment przyjdzie nagle i nie będzie odwrotu. Nie uciekaj od tego, nie udawaj, że nie słyszysz. To, co ukrywasz, krzyczy w tobie głośniej niż twoje myśli. Twoje milczenie jest decyzją i twoja decyzja już teraz kształtuje twoje jutro. Czy naprawdę chcesz, by twoje jutro było budowane na kłamstwie ciszy? Czy wolisz wreszcie poczuć, jak to jest oddychać pełną piersią? Ukrywane uczucia zawsze kończą się eksplozją, a eksplozje ranią, ranią ciebie, ranią innych, ranią to, co chciałeś ocalić. Nie pozwól, by ten dzień nadszedł zbyt późno. Nie pozwól, by twoja cisza była twoim końcem. Nie uciekaj, powiedz teraz. Nosząc to w sobie, sam tworzysz labirynt, z którego nie ma wyjścia. Każdy dzień to kolejny korytarz, każde milczenie to kolejny mur. Im dłużej zwlekasz, tym bardziej gubisz drogę. I nawet nie zauważasz, że stajesz się więźniem własnego serca. Twoje ciało krzyczy, twój oddech staje się cięższy, twój sen coraz krótszy. A ty wciąż mówisz sobie, jeszcze trochę wytrzymam. Ale to kłamstwo. Cisza nie jest neutralna, cisza rośnie. Cisza zmienia się w ciężar, który przyciska cię do ziemi. I kiedy patrzysz w lustro, widzisz już tylko cień tego, kim byłeś, zanim zacząłeś ukrywać wszystko, co naprawdę czułeś. Noszenie tego w ukryciu jest jak chodzenie z kamieniem przywiązanym do szyi. Niby idziesz dalej, ale każdy krok staje się trudniejszy.
Niby oddychasz, ale powietrze nie dochodzi do końca płuc. Widzisz innych, jak żyją, jak się śmieją, jak mówią, a ty wiesz, że w środku nosisz coś, co ich śmiech zamieniłoby w ciszę, gdyby tylko poznali prawdę. I tu zaczyna się rozdźwięk. Z jednej strony nie chcesz mówić, bo boisz się utraty. Z drugiej nie możesz już milczeć, bo czujesz, że tracisz siebie. Twoje ciało nie kłamie, twoja dusza nie kłamie. To, co ukrywasz, nie chce dać ci spokoju. Bezsenność, która nie ustępuje. Ścisk w gardle podczas spotkań, unikanie kontaktu wzrokowego, gdy temat dotyka zbyt mocno. Zaczynasz wierzyć, że to normalne, że każdy tak ma, ale to nie jest prawda. To nie jest codzienność wszystkich. To jest cena twojego milczenia. Oddychaj. Nie musisz odpowiadać teraz, wystarczy, że to uznasz. Zauważasz znaki, te małe sygnały, które mówią, że cisza zaczyna niszczyć twoje wnętrze. Nerwy napięte jak struny. Serce, które bije mocniej, gdy ktoś pyta o twoje życie. Zmieniasz temat. Odsuwasz wzrok. Chowasz dłonie, żeby nikt nie zobaczył, że drżą. Te sygnały to ostrzeżenia. To wołanie, byś nie czekał. To echo w twoim wnętrzu, które przypomina, nie zostało wiele czasu, bo jeśli tego nie przerwiesz, stanie się coś, czego się boisz najbardziej. Twoja cisza przekształci się w barierę, której już nie przebijesz. I wtedy obudzisz się w świecie, w którym nie będzie już ani miejsca, ani osoby, ani chwili, by powiedzieć prawdę. Cisza działa jak trucizna. Kropla po kropli zatruwa twoją krew. Nie zabija od razu, ale zmienia każdy oddech, zmienia każdy poranek, zmienia to, jak patrzysz w oczy ludziom, których kochasz. W końcu zaczniesz myśleć, że to twoja natura, że zawsze byłeś kimś, kto nie mówi. Ale to kłamstwo, twoja natura krzyczy, twoja natura chce się uwolnić. Ty tylko nauczyłeś się więzić samego siebie, aż przychodzi ta chwila, ten moment, pierwsza pęknięta ściana. I wtedy zaczynasz rozumieć, że cały czas powtarzałeś ten sam schemat. Ukrywałeś, zamiatałeś pod dywan, milczałeś, by zachować spokój, ale ten spokój był iluzją. W rzeczywistości pod spodem narastał chaos. I to on teraz domaga się głosu. To jest właśnie wzór, którego nie chciałeś nazwać. Wzór milczenia, wzór odkładania, wzór udawania, że jutro będzie lepsze, jeśli dziś nie powiesz nic. Ale prawda jest inna. Każde twoje milczenie dokładało cegłę do muru, który oddzielał cię od życia, jakiego naprawdę pragnąłeś. Jeśli to zapaliło w tobie sygnał, napisz w komentarzu: przebudź się, kontynuujmy. Rozpoznajesz to, ten schemat, ta powtarzalność, zawsze ten sam lęk, zawsze ta sama decyzja przemilczeć. I zawsze to samo poczucie winy po fakcie. To nie jest przypadek, to nie jest po prostu twój charakter, to jest wyuczony mechanizm, pancerz, który miał cię chronić, a stał się twoim więzieniem. I teraz widzisz, że twoja cisza nie była tylko brakiem słów, była decyzją, była wyborem. Każde nie teraz było tak naprawdę nigdy.
Oddychaj. Nie musisz teraz odpowiadać. Po prostu to uznaj. Bo tu jest prawdziwy ból. Nie w tym, że boisz się mówić, ale w tym, że cisza odebrała ci wolność, że nauczyłeś się wierzyć, iż twoje uczucia nie zasługują na głos, że uwierzyłeś, iż twoja prawda mogłaby zburzyć świat, a więc lepiej, by nigdy nie ujrzała światła dziennego. Ale teraz, w tej chwili zaczynasz widzieć, zaczynasz rozumieć. To nie twoja prawda niszczy cię, to twoje milczenie. Twoje serce potrzebuje przestrzeni, twoja dusza potrzebuje oddechu, twoje życie potrzebuje, byś wreszcie przestał chować się za maską. A więc spójrz w siebie. Zadaj pytanie, które od dawna próbujesz zignorować. Czy naprawdę chcesz być człowiekiem, który do końca życia milczy? Czy naprawdę chcesz umrzeć z niewypowiedzianymi słowami w gardle? Czy naprawdę chcesz, by twoje życie było historią człowieka, który nigdy nie odważył się być sobą? Nie musisz znać odpowiedzi teraz, ale nie uciekaj od pytania. Teraz jest moment. Teraz jest ten punkt, w którym twoja droga może się zmienić. Nie jutro, nie kiedy poczujesz się gotów, nie kiedy ktoś cię zmusi. Teraz. Bo jeśli nie teraz, to kiedy? Jeśli nie ty, to kto? Twoja cisza nie będzie cię chronić. Twoja cisza cię pochłonie, a prawda? Prawda cię uwolni. Może zaboli, może rozbije to, co zbudowałeś, ale wreszcie pozwoli ci oddychać. To jest twoja decyzja. A teraz, co waży więcej? A. Powiedzieć prawdę, czy B. Zachować milczenie? Napisz w komentarzu A lub B i powiedz dlaczego. Kontynuujmy. Ukrywanie małych rzeczy było twoją codziennością. Nie przyznawałeś się do zmęczenia. Nie mówiłeś, że boli. Nie wyjawiałeś, że czujesz się samotny nawet w tłumie. Każde takie przemilczenie wydawało się niczym, ale to one, ziarnko po ziarnku, zbudowały ciężar, którego już nie potrafisz unieść. Niby drobiazgi, ale każdy z nich to cegła. I nagle budzisz się otoczony murem. Nie wiesz nawet, kiedy go postawiłeś. Twój autooszustwo było wyrafinowane. Powtarzałeś sobie, to nie jest dobry moment. Powtarzałeś, to nie takie ważne. Powtarzałeś, jeszcze poczekam. Ale każde z tych zdań było wymówką. Każde z tych zdań było kłamstwem, które wmawiałeś sam sobie. I w końcu uwierzyłeś. Tak wyglądało twoje życie. Maska na maskę, warstwa na warstwę. Na zewnątrz spokój, wewnątrz chaos. Na zewnątrz uśmiech, wewnątrz krzyk. A ten krzyk rozrywał cię od środka, choć nikt go nie słyszał. To jest właśnie omijanie prawdy, to jest właśnie ta strategia, która miała cię ocalić, a uczyniła z ciebie więźnia. Ty sam siebie okłamywałeś, że cisza to siła, że milczenie to mądrość, że powściągliwość to dojrzałość. Ale prawda jest taka, że to był lęk, nic więcej.
Bezsenność, która nie ustępuje, ścisk w gardle podczas spotkań, unikanie kontaktu wzrokowego, gdy temat dotyka zbyt mocno. Twoje ciało zawsze zdradzało prawdę. Twoje serce biło szybciej, gdy ktoś podszedł zbyt blisko. Twoje dłonie pociły się, gdy pytania dotykały tego, co ukrywasz. Twój uśmiech drżał, gdy temat był zbyt bliski. A ty nazywałeś to normalnością. To nie była normalność. To był alarm. Oddychaj. Nie musisz teraz odpowiadać. Po prostu to uznaj. Teraz wiesz, że twój największy wróg nie był na zewnątrz. Nie był w ludziach, którzy mogli cię zranić. Nie był w świecie, który wydawał się zbyt brutalny. Twój największy wróg był w tobie. To twoje własne milczenie. To twoja decyzja, by nigdy nie dopuścić światła do środka. Ale teraz zrozum, czas wyboru jest nieunikniony. Albo powiesz prawdę i wreszcie poczujesz, że żyjesz, albo będziesz dalej milczał i powoli zanikał. To jest twój moment, to jest twoje wezwanie. Bo jeśli nie teraz, to kiedy? Jeśli nie podejmiesz decyzji, decyzja podejmie ciebie, a jej konsekwencje będą nieodwracalne. Poczuj ciężar tych słów. Poczuj, jak one wnikają w twoje wnętrze, bo to nie jest teoria, to jest twoje życie. Nie oszukuj się dłużej. Nie graj w grę, która cię zabija. Twoje omijanie prawdy musi się skończyć. Twój autooszustwo musi runąć. I właśnie teraz docierasz do punktu, którego nie można już cofnąć. To jest twoje przebudzenie. Prawda nie jest twoim wrogiem. Cisza jest twoim wrogiem. To cisza odbiera ci godność. To cisza sprawia, że twoje noce są bezsenne. To cisza sprawia, że twoje dni są ciężkie jak kamień. Ale kiedy wypowiesz to, co ukrywasz, wstrząs nadejdzie. Świat się zatrzęsie, maski runą i już nigdy nie wrócisz do tego, kim byłeś. To jest punkt, z którego nie ma powrotu. I właśnie tam musisz wejść. To jest twój próg, to jest twój ogień, to jest twoje oczyszczenie. Prawda cię spali, ale z tego ognia narodzi się coś, czego nie znałeś. Wolność. I właśnie teraz stoisz w tym miejscu. Twoje serce wali, twoje gardło boli, twój oddech jest krótki, ale wiesz, że to jest moment. Wejdź, otwórz usta, powiedz to, nawet jeśli głos ci drży, nawet jeśli łzy ci płyną, nawet jeśli nie wiesz, co będzie dalej, bo dalej będzie życie, dalej będzie prawda, dalej będzie oddech, którego tak długo ci brakowało. Czy kiedykolwiek zaufałeś i później tego żałowałeś, bez nazwisk, czego się nauczyłeś? Kontynuujmy. Oddychaj. Nie musisz teraz odpowiadać. Po prostu to uznaj. A teraz deszcz pytań spada na twoją duszę. Czy naprawdę chcesz dalej udawać? Czy naprawdę chcesz codziennie patrzeć w lustro i widzieć kogoś, kto nigdy nie miał odwagi być sobą? Czy naprawdę chcesz zostawić światu tylko maskę, a nigdy siebie?
Odpowiedź jest w tobie. Nie musisz jej mówić na głos, ale musisz ją znać. Twoja decyzja nie musi być pełna słów. Ona zaczyna się od wewnętrznego dość. Dość ciszy, dość kłamstw, dość odkładania. Twoje życie domaga się prawdy, twoje serce błaga o oddech, twoja dusza krzyczy o wolność. Nie możesz już tego uciszyć. Twoja droga dopiero się zaczyna. Właśnie teraz, w tym momencie, postawiłeś pierwszy krok. Nie wiesz jeszcze, dokąd cię zaprowadzi. Nie wiesz, jakie mosty spalisz, a jakie zbudujesz. Ale wiesz jedno, nie możesz już zawrócić. Bo raz, gdy prawda przebudzi się w tobie, cisza nie ma już tej samej mocy. To nie jest koniec, to jest początek. To, co zrobisz z tym teraz, należy tylko do ciebie. Jeśli wybierzesz ciszę, będziesz wiedział, że uciekasz. Jeśli wybierzesz prawdę, będziesz wiedział, że wreszcie zacząłeś żyć. Nie ma innej drogi, nie ma trzeciej opcji. Teraz twoja dusza stoi naga przed tobą. Nie chowaj jej z powrotem za mur. Oddychaj, słuchaj serca. Słuchaj ciszy, ale nie dawaj jej władzy, bo twoje życie dopiero teraz naprawdę się zaczyna. Se ta wiadomość do ciebie przemówiła, zasubskrybuj. Chcesz ciąg dalszy? Napisz „chcę część 2”. Jeśli to naprawdę cię przeniknęło, jeśli jakieś zdanie tutaj przypomniało ci wszystko, co próbowałeś zapomnieć, to nie trzymaj tego tylko dla siebie. Zasubskrybuj tutaj, bo następne wideo poruszy to, czego nikt inny nie odważy się dotknąć. Skomentuj, co najbardziej zabolało. Napisz prosto z serca, bez filtra. I udostępnij komuś, kto też musi obudzić się z tego kłamstwa. To nie tylko wideo, to lustro. I wiele osób potrzebuje się w nim zobaczyć.